Cześć wszystkim, moi drodzy! Dzisiaj będziemy sprawdzali coś, co absolutnie uwielbiam. Dla tych, którzy śledzą działalność tego kanału, wiedzą, że jestem wielkim, ale to wielkim fanem jednego dania. Nazywają się pierogi. I tak się składa, że mamy dwie pierogarnie obok siebie, bardzo, bardzo popularne. Jedna jest tu, druga jest tam. I tak się zastanawiałem, przechodząc tutaj niejednokrotnie, która z nich jest lepsza. Czy ta, czy ta. Obie mają tak dużo opinii, że turyści wchodzą tutaj drzwiami i oknami. Czy słusznie? Dzisiaj się przekonamy. Zaczynamy.
Mimo tego bez stroju ludzie mnie rozpoznają we Wrocławiu, okolicach jest.
Tutaj to ciasto jest, oj, dużo, dużo słabsze. Naprawdę. Jadłem kilka razy pierogi z kaszanką, mega mi smakowały, w ogóle bardzo lubię kaszankę. O, dzień dobry.
Mamy karty.
Tak.
Czas oczekiwania na jedzonko to około dwadzieścia pięć minut. Na pierożki, placuszki i tak dalej.
Dobrze.
E, dania główne, zupki, przystawki do dziesięciu. Na zupkę szefa dzisiaj mamy krem szpinakowo-serowy z grzaneczkami z koperkiem.
Bardzo Pani dziękujemy. Dobrze. My oczywiście będziemy jedli pierogi, bo taki jest temat tego filmu, więc zaraz sobie zobaczymy, jak one wyglądają. Jakie pierogi dziś wybierasz? Z wody, z pieca. Z wody kosztują siedem sztuk, po, możemy nawet podsmażyć. Tak jest. O, to fajna opcja. A tutaj mamy na jakim cieście? I takie mamy ciasta. Orkiszowe, żytnie i miks. A teraz tak, top sześć szefa kuchni. Pierogi z pieczonym udem, pieczoną cielęciną, krewetką, łososiem. Dobrze, przystawki to nie wegetariańskie. No ogólnie ceny tutaj trzydzieści dziewięć, trzydzieści dziewięć. No tak wszystkie oscylują w granicach czterdziestu złotych. Na pewno ruskie. Raz. Jakieś takie Z mięsem, no tylko że to jakie to mięso?
Z mięsem.
Z pieczoną karkówką, marchewką, podawane z sosem, z wątrobą. No to zobaczcie, do jakiego miejsca dzisiaj przyszliśmy. Pierogarnia Rynek dwadzieścia sześć, cztery sześć z jedenastu tysięcy. Olololololololo. No dobrze, to mamy tak, moi drodzy, startujemy. Zobaczcie w ogóle, ile tego mamy, a to nie wszystko, jeszcze jedne są w piecu. Ruskie, z ziemniakami, twarogiem, świeżo mielonym pieprzem i smażoną cebulką podawaną z kwaśną śmietaną. trzydzieści siedem złotych. Pierogi wyglądające naprawdę bardzo ładnie. Opinie, które Wam mówiłem o tym miejscu, są super wysokie. Dlatego sobie zobaczmy, jak one wyglądają w środku. Zobaczcie tutaj pieroga. No, pierogi absolutnie wypełnione. Zobaczcie, jak też się rzuca w oczy ta cebulka. Ojojojojoj, na początku myślałem, że to tutaj ciasto się rozwaliło, ale jednak nie. Dużo twarogu, dużo ziemniaków. No i ta cebulka. Jak to będzie smakowało?
Mocno twarogowe, trochę ziemniaczane, czyli pod tym, jak na to patrzyłem, to było inaczej. Dobre pierogi. Mhm. I ciasto, dla mnie trochę za grube na, na brzegach, ale jest naprawdę bardzo dobre. Ze śmietanką do tego możemy dołożyć. No ruskie dobrej jakości. Ciekawe w ogóle, jak tam będzie, bo opinie są jednak różne. Te bardzo dobre. Niedawno byłem w innym miejscu, które też się specjalizowało w pierogach. Jak nie widzieliście, to były takie bardziej bary. Dzisiaj jesteśmy w restauracji, więc to trochę inna liga. No i tam było też zdecydowanie taniej. Natomiast tutaj, jeżeli miałbym powiedzieć, czy to jest potężna różnica pomiędzy tamtym barem a tym? Nie. No to teraz bierzemy te, czyli tutaj mamy z pieczoną karkówką, marchewką, smażoną cebulą, podawane z sosem miodowo-musztardowym. czterdzieści jeden złotych z pieca, a z wody trzydzieści dziewięć. Mmm. Mocno przebija się oczywiście farsz. Do tego mamy marchewkę, cebulę. No to wszystko oczywiście, co było napisane, ale zobaczcie, jakie to ciasto tutaj jest rzeczywiście cienkie. No dobrze, dobrze to wygląda. No zaraz zobaczymy, jak smakuje. Oj, te mięsne właśnie, to jest takie mięsne premium. Zazwyczaj mamy ten farsz taki kompletnie biały, pozbawiony właśnie innych warzywek. A tutaj mamy, mamy coś jeszcze dla nas, bo widzę, że pani tutaj przyszła. Widzicie, jak ten farsz jest kompletnie wypchany i tutaj zazwyczaj, jak kupujemy pierogi takie w innych miejscach, to jest on taki właśnie biały. Natomiast ten tutaj jest wypełniony tymi wszystkimi warzywami. Dobrze to wygląda i dobrze smakuje. A teraz jeszcze dołożymy sobie trochę tego sosu musztardowo-miodowego. Ja w ogóle nie, nie, nie kumam, jak można jeść pierogi z sosem. Ja tylko albo z cebulką, albo ze śmietaną. Bardzo musztardowy. Mm. No i nie, nie, nie pomyliłem się, przynajmniej dla mnie. To kompletnie nie, nie, nie gra ze sobą. Natomiast same pierogi, gdybym był w tym miejscu, wybrałbym te. Szczerze wam powiem. Jedziemy z tymi. To, co szef kuchni poleca, z krewetką i porem. Takich nie jadłem. czterdzieści siedem złotych, ale ja skorzystałem jeszcze z opcji podsmażenia i to są jedyne, które podsmażyłem w tym filmie. Tutaj mamy kolejny, zaraz będziemy je sprawdzali. No dobrze, no to zobaczmy pierogi z krewetką. Fajnie obsypane tym serem, a jak w smaku? No krewetki są, to są chyba koktajlowe albo mocno rozdrobnione, ale nie, wydaje mi się, że koktajlowe z farszem. Ładnie to wszystko zapachniało, ciasto, mm, no takie też dosyć cieniutkie i podsmażone, czyli bardziej chrupkie. No dobre.
Inne. Mm. Mocno bardzo przebija się ciasto i ten farsz. Ja jeszcze tylko zobaczę, co w tym farszu takiego było? Krewetki i co? I ten por, nie? Ale oprócz tego pora ziemniaki. Aha, krewetka, ziemniaki i por. Ser tu. Fajnie, fajnie, ale wszystko takie trochę zamulone. To właśnie tutaj widziałbym, wiecie, sos. On by idealnie tutaj współgrał. Ale fajnie, że dużo tego sera. No i tutaj ta porcja jakoś się wydaje w ogóle dużo większa. Tym mam wrażenie, żebym się bardziej najadł. Piec. Nie wiem, czy ja miałem w ogóle tyle pierogów przed oczami swoimi kiedykolwiek. Wiecie, że przez chwilę w ogóle zapomniałem, co tu zamówiłem? I tak musieliśmy dojść do wniosku, co to było, co to było. Wiemy. Z kapustą i grzybami podawane z sam smażoną cebulą trzydzieści siedem złotych. Jest to opcja wegańska. To w ogóle nie są moje rytmy, takie pierogi z pieca. O Jezus Maria, jak wyrypane. No to się nie dziwię, że one są dużo droższe. Ciekawe, co to są za te, co to są za grzyby. No natomiast wygląda to bardzo ładnie. Zobaczcie, no od góry do dołu wszędzie farsz. I ładnie pachnie. Ale octowe. Ale kapuściane. To normalnie jest tak, jakbyśmy na kanapkę wyłożyli sobie farsz, taki naprawdę mega intensywny, mega mocny, troszkę też słodki, tak jakby ta słodycz z tego farszu, wiecie skąd była? Ja wyczuwam tutaj morele albo brzoskwinie, pewnie jej tutaj nie ma, ale jest bardzo intensywne. Porcja też jest kosmiczna, ale to jak dla mnie trochę za suche, w szczególności te boki, jednakże ten sos, no poczekajcie, tak jakbym naprawdę jadł i takiego całego chciał wziąć. A na przykład tak. O. I ten farsz. Na sto procent weźcie to do podziału z kimś, po trzy, bo jeżeli chcieliby całe to zjeść, to będzie tego za dużo, za dużo tego intensywnego smaku. Natomiast ta cebulka to jest mistrzostwo świata. Jaka ona jest dobra, jak ona jest słodka, jak ona jest dobrze mm, skarmelizowana. O Jezu, ja bym ją w ogóle położył na te inne i zjadł z tym. To majstersztyk. To albo też po prostu mniej moje smaki. Najlepsze. Mięsne, ruskie, to i to. Bez uprzedzeń, zaznaczam. Dobrze, miejsce fajne, naprawdę możecie tutaj przychodzić, dobrze zjecie i chyba nie tak drogo jak na wrocławski rynek. Idziemy tam, zobaczymy jak będzie. Do widzenia. I idziemy bardzo niedaleko, bo druga znajduje się, wiecie gdzie? Jakbyście, jakby czas się tak mocno nie liczył na tej platformie, to bym szedł z wami do samego końca. I w sumie nawet nie wiem, czy tak zrobię, bo ona już jest tutaj. O! To wchodzimy.
Jesteśmy w Starym Młynie, pierogarnia Stary Młyn. Zobaczymy sobie, jak tu będzie.
Dlaczego w środku?
No bo na zewnątrz są bardzo niewygodne stoliki, ale tak jak mówię, to dopiero sam początek. Zobaczymy, jak się tutaj to będzie plasowało. To, co chciałem wam powiedzieć, na pewno jest mniej ludzi niż w tamtej. No ale zobaczymy, może to akurat lepiej. No wiecie, ja ogólnie wolę, jak jest mniej niż więcej. No patrzcie, co tu mamy napisane. Pierogi w samym sercu Wrocławia. Dobrze, i co najważniejsze, już tutaj zauważyłem, że mamy tutaj do wyboru jakieś tam y, zieleniny, ale tego nie weźmiemy, barszczu też nie weźmiemy i co najważniejsze, tutaj są piecuchy, czyli dosłownie to samo, co w poprzedniej knajpie. trzy sztuki trzydzieści sześć, pięć sztuk czterdzieści jeden. Czyli te na bank. I teraz tak, lepiochy. <laughs> Fajnie nazwane, podoba mi się. Dostaliśmy taką przystaweczkę, to jest domowy smalec i do tego mamy kromki. No spróbujmy. Tam nie było tego, więc to zdecydowanie na plus. Nie ma co, ale fajny ten chleb. No, czyli to jest taki smalczyk wegański. Dobra, nawet w porządku, strasznie zimny. Ale dobra, zdecydowanie brakuje mu tego. O, nie za dużo poleciało. I tego. I teraz będzie o wiele lepiej. No. Hmm. Na razie dobre. Tam nie było, tu musi. <laughs> Żartuję. Czekamy na pierogi, to miło, że dali i niezłe. No dobrze, no to jedźmy z tematem. Wszystko mamy tutaj. Żeby was nie zmyliło, tutaj po prostu wziąłem mniejsze porcje, więc na końcu wam pokażę, ile one dokładnie kosztowały. Tutaj mamy ruskie, rycerskie, podsmażone, te takie specjalne. Tam były z krewetką, tu będą z kaszanką, a tutaj mamy pieczone grzybobranie. Te są identyczne, no te bonusowe, tak jak i tam były bonusowe. Dobrze, no to co? No to próbujmy. Wizualnie chyba tamte. Smakowo jeszcze nie wiem, ale zapachowo bardzo ładnie pachną, naprawdę. No to popatrzmy. Też mamy dużo cebulki. Mniej mam wrażenie, że farszu. No i ciasto, no bardzo delikatne, tak samo tutaj rzeczywiście robione chyba widelcem.
Nie ma sosików żadnych.
Nie, jest.
Aha.
Jest. Mm, w środku ten farsz totalnie zasusza, bardzo mocno. Gdyby nie ta mm, kwaśna śmietana, to w ogóle byłoby mm, no zdecydowanie zbyt sucho. Nie no, to tamte lepsze.
Mmm, bezapelacyjnie. Mm, te fajnie, bo te mają troszeczkę więcej podane pieprzu i to akurat dobrze. Natomiast jeżeli chodzi o samo ciasto, nie no, to tam dużo lepsze są. Poszedłbym na te z tego odcinka, mm, gdzie można zjeść najlepsze domowe obiady w barach. To tam uważam, że były lepsze niż te tutaj. Mówię szczerze, tak jak jest. Kwaśna śmietana to jest jakaś mm, zwyczajna, w ogóle już taka lekko sfermentowana. Może to specjalnie. Mm, no cieniutkie, cieniutkie, naprawdę cieniutkie. Rycerskie. Zobaczymy sobie, jak one wyglądają. No i te sosy. Boże, po co te sosy ludzie zamawiają? Pierogi są na tyle dobre, że... No dobra, dajcie znać, czy jecie z, ze sosem, czy bez. Rycerskie. Patrzymy. Rycerskie, czyli tutaj mamy farsz. O, i właśnie o taki farsz mi, mi chodziło, jak mówiłem wam w tamtej knajpie. Są bardzo taki biały. No mocno tutaj zostało to przez maszynkę przepuszczone. Tutaj mamy również wieprzowinę, łopatkę. No i do tego jest jakaś marchewka, cebulka, no standard. Zastanawiające. No mięsa są lepsze niż ruskie. Tak wam powiem szczerze, te ruskie tutaj odłożyłem. No to te czy te, to wybrałbym zdecydowanie te. Te są takie bardzo... Tutaj dużo pieprzu ogólnie dają. Dużo więcej niż tam. I to mi odpowiada na przykład, ale jeżeli chodzi o sam smak i samo ciasto, to tutaj to ciasto jest oj, dużo, dużo słabsze. Naprawdę. Jest takie twarde. Jest bardzo mączne. Takie jakby tam nie do końca wszystko zostało wymieszane. Jeszcze jest ten sos tutaj, pewnie też jest. To jest, to ja to nie wiem, który to jest. Kupny. Strasznie octowy. Teraz specjały, czyli kaszankowe. Jadłem kilka razy pierogi z kaszanką, mega mi smakowały, w ogóle bardzo lubię kaszankę. Zobaczmy, jak one wjeżdżają. Dobrze, i tutaj jak sami widzicie, te pierogi są podsmażone i wydaje mi się, że w ogóle to będzie game changer, jak to się ładnie teraz mówi. I będzie to naprawdę mocno smakowało. No, tego farszu nawet. Kaszanka zawsze dobrze wygląda z pierogiem, naprawdę zawsze. Strasznie dużo ciasta. Mm, nieodsączone zostało na patelni z tłuszczu. Jak ugryzłem, totalnie się wylał. Chyba najgorsze. Ale dziwnie, szkoda, że tak jest, no ale... Mówię wam jak jest, no przecież nie będę wam mówił, że są ym, podobne do tamtych. No już nawet nie odnośmy, bo wiecie o co chodzi. Powiedzmy po prostu jak są. No są niedobre. No nic. Jedziemy z ostatnimi. Mamy trzy takie piecuchy. Ty nie dość, że ich nie lubię, w sensie takich tych piecuchów, to jeszcze zobaczyłem. A może akurat będzie teraz najlepiej. Grzybobranie. Jedziemy. No tutaj farsz jest zupełnie inny. Tutaj mamy zdecydowanie więcej kapusty. Zdecydowanie, w ogóle ona mocno przeważa. To tak naprawdę grzyby są tutaj dodatkiem. No dobrze, to tutaj mam taki fajny kawałek, gdzie mam wszystko. Nałożę sobie jeszcze trochę więcej farszu. O.
Niesamowicie octowe, bardzo słodkie, to dziwne. No ale to połączenie, wiecie, czasami kapusta przybiera takie smaki. Grzyba w ogóle nie czuć. No nie, no jestem rozwalony troszeczkę wam powiem. Myślałem, że będzie, no, no tak jak mówiłem na samym początku, że jednak ta rywalizacja będzie nawiązana, a tutaj trochę jest... To, to w ogóle wiecie, co najlepsze było z tego wszystkiego? To trzymajcie się mocno, trzymacie? Jak Boga kocham.
No ale chyba nie tego się spodziewałem.
Nie, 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 nie. Myślałem, że jednak nawiążemy tutaj jakąkolwiek walkę, wiesz? A tu jest raczej taki trochę gołota i jakiś był taki butterbean. Taki bokser. <laughs> Potężny typ, ale nie umiał się bić. Dobra. Do widzenia. Wychodzimy z tego miejsca. No i musimy sobie, moi drodzy, podsumować to nasze dzisiejsze wydarzenie. Powiem wam szczerze, że delikatnie jestem załamany. Już dawno nie było tak, że byłem w ten sposób zniesmaczony smakami, które dostałem na talerzu. No to to miejsce, o to, a to, no to są dwa różne światy, tak naprawdę. Płacimy niedużo więcej tu, bo chyba więcej, tam się delikatnie płaci, ale dania są o niebo lepsze. Ale czy to są rzeczywiście najlepsze pierogi we Wrocławiu? Nie wiem. Ja ogólnie chyba poszedłbym najbardziej do tych domowych, które wam pokazywałem w poprzednim filmie. Tam jakoś było tak i tanio, i domowo, i dobrze. A tutaj trochę drogo. No nie wiem. Takie jest moje zdanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to dajcie znać i widzimy się w kolejnym materiale. Wszystkiego dobrego. Do usłyszenia. Do zobaczenia. Cześć! No i ostatnią rzeczą, jeżeli wam się takie treści widzą, to będzie mi bardzo miło, jak zasubskrybujecie kanał, wejdziecie na pierwszy i drugi film. Do następnego. Pa!